Cześć kochani, patrzcie, znowu deszczowy dzień. Tak co drugi dzień teraz nam pada. Ostatnio, chociaż y, teraz jak patrzę na prognozy, to ma padać codziennie jednak. Także ten y, dwudniowy tryb chyba się zmieni w codzienny tryb. <laughs> Dlatego idę wam pokazać te zboże, co ostatnio na filmie mówiłam, że chciałam iść, ale tak lało, że nie poszłam. Ale mówię, dzisiaj pada, ale nie jest tam jakoś strasznie, że wiecie, że zaraz cała przemoknę czy coś. Także tutaj z brzegu chociaż wam pokażę, że już ładnie zielono na polu się robi. Robi. Już się robiło zielono właściwie e, już tydzień po zasianiu tak naprawdę. Bo było wilgotno w ziemi wtedy, jak pamiętacie. Tak, to wtedy moment się, e, wiecie, wszystko zieleni. Bo nawet wtedy nie padał deszcz już później, jak Sławek siał, ale właśnie w ziemi było wilgotno, jak pamiętacie. Nawet się trochę obawiałam, czy się tam nie zakopię gdzieś na dołkach, ale nie. Także miejscami ładnie wschodzi, miejscami gdzie tam po śladach to trochę jeszcze słabiej, ale, ale ogólnie ładnie zielono. Już na tamte drugie pole niestety nie pójdę. Tam też już wschodzi ładnie, ale tam nie pójdę, bo tam już jest całkiem mokro. Tam było tydzień później siane, więc, więc ciut mniejsze, ale też ładnie wschodzi. No, wracam. <laughs> Za długo tutaj nie pobyłam. Aż tutaj nam woda płynie. Dzisiaj cały dzień pada, od samego rana znowu. E, ale cóż, jesień mamy, nie? Tylko tak właśnie myślę, że Sławek w pole będzie chciał wjeżdżać, e, gnój wywozić, orać jeszcze resztę. Trochę mu się plany krzyżują, ale to nic, mówię. Tak jak ostatnio mówiłam, najważniejsze, że zboże posiane już ładnie rośnie. To jest najważniejsze. Na upartego jakby nie dało rady wjechać w, zbo- w, w ten, do orania, to nawet może zostawić to na wiosnę, chociaż lepiej jest na zimę, ale nawet jeśli by coś tam się nie powiodło, to się nic nie stanie wielkiego, jak, jak nawet do wiosny zostanie. Chociaż myślę, że to wiecie, deszcze teraz są, a za chwilę wszystko będzie e, pewnie aż za sucho. No zobaczymy zresztą. Dobra. E, idę go poszukać, bo w sumie mieliśmy dzisiaj kapustę przebijać, tak jak wam ostatnio na filmie mówiłam o tym, o kapuście. To już czas by był. Perła! E, także idę go poszukać, nie wiem, czy przygotował narzędzie, czy nie przygotował. Sławek tam struga kijka. <laughs> Bo ktoś z was nawet napisał, że leszczynowym kijkiem przebić i faktycznie prosty pomysł. A myślę, że da efekt, bo tylko się naostrzy z jednej strony i myślę, że będzie w porządku. I tam teraz Sławek struga. <laughs> A był po kapustę na polu dla zwierzaków. Teraz na razie takie liście z dołu obrywa jeszcze. Póki jeszcze całej się nie zerwie, to wiecie, i tak te liście wtedy, jak się przywiezie kapustę z pola całą, to i tak naraz nie przejedzą tych liści, także teraz jeszcze póki nie zwozimy, bo nawet nie da rady teraz na pole wjechać, <laughs> przypuszczam, byśmy się zakopali. No to zrywa właśnie z dołu i na bieżąco karmi, tak samo jak było z liśćmi od buraków, jak ktoś ogląda, to wie, o co chodzi.
Struga kijka. No i teraz ten, przebijemy w paru miejscach. Znaczy Sławek chyba przebije, bo to trochę siły będzie potrzeba, bo e, wiecie, tak zawsze jak mieliśmy we wiadrze kapustę kiszoną, no to wiadro jest o wiele mniejsze. I zazwyczaj braliśmy taki drut, e, jak jest do, e, wiecie, do robienia na drutach z wełny, jakieś tam kapcie, czy skarpetki, czy coś tam takiego, no to właśnie taki drut braliśmy, bo nie dość, że sztywny, to jeszcze naostrzony, więc było łatwo, a teraz no za duża jest po prostu beczka, za głęboka, żeby, żeby takim czymś sięgnąć do samego dna. E, dlatego, dlatego właśnie szukaliśmy innego e, sposobu. No i właśnie ktoś z Was nam doradził, że kijkiem leszczynowym. No, o, Fado przybiegł. <laughs> On to, jak reszta psów zrobi jedno okrążenie, to on już trzy okrążenia dookoła. Toć nie musiałeś ściągać tej czapki swojej, bo ci teraz na głowę pada na łysinkę.
No to trochę, żeby nie padało.
<laughs> Na czubek głowy sobie założę. Będziesz musiał ty niestety przeten przekuć, bo ja tam do dna to chyba nie dam rady, co? O, chyba się trochę nam przewaliło. To przekuj, a ja wtedy ten, pozakrywam z powrotem. Talerz najpierw.
Żeby uciekało.
Ciekawe, czy bąble będą szły. I wtedy ten, wtedy w zimne już trzeba wynieść dzisiaj, nie? Bo już dzisiaj jest co, środa, więc w sobotę kisiliśmy, więc już jak najbardziej. O, ale bąble idą. Tak właśnie miało być. A jaki zapach, nie? Już kiszonki. O, właśnie o to chodzi. Bo mówiłam wam, że wam pokażę w jakimś tam normalnym, zwykłym odcinku, bo no byśmy musieli ten odcinek o kapuście wam wrzucać, tak jakby wszystko, wszystko powiedzieć, to byśmy musieli wam wrzucać dopiero jak już będzie <laughs> kapusta ukiszona praktycznie.
Ile razy tam
No już, starczy. Jeszcze wtedy za tydzień najwyżej się przebije jeszcze raz. Chociaż czy to jest konieczne, to nie wiem, ale lepiej za dużo niż za mało, nie? Ale bąble idą elegancko.
się wybuchła.
Jo. Dobra, jaki ładny kolor ma, nie? Już teraz. Dobra, no to ja teraz przykryję. Już nie będę ci gitary zawracać.
Jak już nie to będzie.
Wtedy najwyżej ją przeniesiesz, jakbyś miał chwilę, nie? Chociaż nie, no w sumie teraz byś musiał, no.
Nie, no teraz bym musiał. No teraz taczki nie mam.
To dobra, to inaczej. Jak przeniesiesz, to mi powiesz, a ja wtedy poprzykrywam, dobra? Bo teraz nie ten, nie ma taczki, ma zajętą z liśćmi od kapusty. Także na razie chwila tego, przerwy. No łatwe to to nie jest. Trochę waży, nie? I tak Sławek jeździ w tą i z powrotem <laughs> z kapuchą po podwórku. Tylko nie ulgnij gdzieś tam w błocie. Yy, w chłodne teraz, czyli wyniesiemy tam, gdzie serowarnię zrobiliśmy, która nam nie ten, yy, nie ruszyła przez drugi rok już i już nie wiadomo, czy ruszy kiedykolwiek. <laughs> Jak ktoś tam nas wcześniej oglądał, to wie, o czym mówię. Tam jest chłodno, tam nie jest teraz palone w piecu, więc yy, spokojnie. Myślę, że tam będzie odpowiednia temperatura.
No, no to dobra, to ja zabieram resztę akcesoriów i idę przykryć ją z powrotem tak jak była, obtulić. I, i co? I mówię, za tydzień najwyżej się zajrzy, przekuję jeszcze raz. Powiem Sławkowi, żeby ten kijek zostawił. I wtedy będę już tylko zaglądać, jak tam się kisi, czy się kisi, czy już można trochę podkradać na taką surówkę e, małosolną, że tak to nazwę, bo taką właśnie lubimy. Taką jeszcze, wiecie, tak lekko ukiszoną tylko kapustkę. No Justyna karmi króliki. Wszyscy w ruchu. No, to nam się znowu robi troszkę powódź na podwórku jakby. Ale ja nie o tym. Teraz będzie punkt kulminacyjny dzisiejszego odcinka, bo przyszłam do Sławka, do garażu i chcę wam coś pokazać, co robi. Składa coś, pewne urządzenie. E, teraz na dworzu i tak nie idzie nic zrobić, także przyszła pora na składanie, bo w sumie tydzień już prawie stoi, nie? U nas. A jest to coś takiego, co wygląda dziwacznie. Niektórzy by od razu będą wiedzieli, o co chodzi, jeśli mieli do czynienia. A niektórym zaraz wytłumaczę, że jest to skubarka do drobiu. Do kurczaków, do kaczek, do gęsi, indyka to tak chyba raczej nie, bo nie, tak raczej się chyba nie zmieści indyk, nie?
No, zobaczymy.
To już nie, nie wiadomo, w sumie musimy wypróbować, bo w sumie też nigdy nie mieliśmy czegoś takiego.
Zobacz, co nogę oprzeć, o.
Co? Mam nogę oprzeć?
Jo.
Aha, bo to się wgiba, tak?
Jeszcze się, no.
No. E, także teraz Sławek przystąpił do e, składania tego oto urządzenia. No, ale samo urządzenie to samo urządzenie, ale ja tutaj z tego miejsca chciałam całym sercem podziękować razem z moim mężem Sławomirem. Prawda, Sławomir?
No, tak.
Spójrz chociaż tu. No, <laughs> chcieliśmy z całego serca podziękować, bo jest to prezent dla nas. To nie jest rzecz kupiona przez nas, tylko w całości to jest prezent od Tamary i jej syna. Także nie wiem, nawet brakuje mi słów po prostu wdzięczności, bo to my zbieraliśmy się na tą skubarkę już ile?
Zrób?
Rok, ponad rok, nie? Chyba wiosną zeszłego roku już myśleliśmy właśnie o tej skubarce, żeby ją kupić. No ale to nie są małe pieniądze, nie ukrywam, że to nie są małe pieniądze. I raczej rozglądaliśmy się za czymś używanym. No ale tutaj w okolicy, że tak powiem, używany bardzo ciężko dostać. A znowu z daleka, no to nie każdy chce wysyłać używaną, nie każdy chce też, znaczy inaczej, wysyłka też swoje kosztuje, bo to już na palecie by musiało być, nie? No ale co?
Ale używanej tak nie ma, nie?
No właśnie o to chodzi, do tego zmierzam, że, że używanych nawet tutaj w okolicy, żeby w obrębie stu kilometrów nawet pojechać po nią i przywieźć, żeby, e, wiecie, no, żeby to się opłacało po prostu, no to, no to nie ma, po prostu nie ma. Jakaś tam kiedyś się trafiła e, używana, ale to ona bardzo szybko zniknęła, nawet nie zdążyliśmy nic zrobić, trochę nam okazja przeszła koło nosa.
No to chwilę innego.
No ale tutaj Tamara się wykazała, e, jak to powiedzieć, czujnością, że, że wiecie, gdzieś tam kiedyś e, Na filmie jak mówiliśmy, nie, że, że skubarka, ale to było naprawdę dawno temu. I jakoś tak chyba w głowie jej zostało, że tak wiecie, zapamiętała. No i teraz tak y, też mamy kontakt poza, poza YouTube'em, to na pewno też wiele osób z was, z was wie i tak czasami o naszych planach się mówi. No to jak to Tamara? <laughs> Od razu ich iskierka się zapaliła. Od razu pomysł w głowie. No, także y, tu się zmówiliśmy, co, jak, jaka, bo nie ukrywam, że ja po prostu pierwszy raz nawet na oczy widzę to, bo Sławek to tam też na, na oczy pierwszy raz, nie?
Nie znaczy? No.
Tylko jak już to właśnie gdzieś tam się oglądało, wiemy mniej więcej jak to działa, ale ym, no nigdy nie mieliśmy do czynienia, żeby u nas używać tego, yy, więc tak naprawdę też się zastanawialiśmy, jaką kupić i tak dalej. Yy, Tamara tym bardziej nie miała, z, yy, jak to powiedzieć, styczności z tym, więc po prostu razem uzgodniliśmy, jaki wybieramy model i tak dalej. <laughs> Także ten. Także taka, taka wspólna... Co?
No weź.
Podnie... Aha, bo ja ci przyciskam, a ty chcesz podnieść.
Teraz zakładamy to. Zobaczmy, czy pierw to powinno być, czy pierw to.
No właśnie, jak to w ogóle złożyć, nie? Także tutaj raz jeszcze dziękujemy publicznie. Wow, ale napierdziela. <laughs> Jak szybko, nie?
Ja nie wiem, czy jeszcze paskiem jeszcze na tym, czy nie wtedy zobaczmy w użytku.
No w użytku właśnie, zobaczy, Sławek mówi jakiś tam pasek do naciągnięcia czy coś, to, to się wszystko okaże, bo to tak w ciemno, na sucho to tam też niewiele wiemy, nie? Jak to ma w ogóle być.
Coś tu pisało od silnika.
Tu jest od środka napisane.
Na tę stronę, no.
Tam na dole, no.
Gościu gada, że ile? dwadzieścia lat się zajmuje tym, nie?
Tak, tak, właśnie pan mówił, że dwadzieścia lat się zajmuje, bo to było robione na zamówienie dla nas. Y, tam nam też doradził, jaki wymiar wziąć, bo co będziemy chcieli skubać w tym, no mówiliśmy, że głównie o kurczaki chodzi, bo jest największa ilość tego. Y, tam kaczka, y, gęś jak najbardziej też, ale to, to już mniejsze ilości, no to u nas najbardziej o kurczaki właśnie chodziło. Czekajcie, może przytrzymam, tutaj ci nie wyszło z tej strony jeszcze.
No właśnie nie wiem, czy ma być w środku, czy na zewnątrz.
No to wychodzi, wychodzi, że na zewnątrz chyba. A może nie, nie wiem.
No też nie wiem. Może ja jedną śrubkę załapię.
No chyba na zewnątrz. No i właśnie nam doradził bardzo, bo my też tam trochę zieleni, ziel, zieloni w tym temacie. Yy, ale to jest dla nas takie ułatwienie w pracy, w, właśnie w skubaniu. No aż ciężko opisać słowami, jakie to jest dla nas ułatwienie, bo wiecie, ręcznie yy, tyle sztuk, a my dużo tych kurczaków w ciągu roku jednak skubiemy. Yy, dla nas jest naprawdę bardzo, bardzo duże ułatwienie. Także mam nadzieję, że się bardzo dobrze sprawdzi. Dopiero się w praniu okaże, jak będziemy właśnie te broilery ubijać. No jakoś już tam niedługo, pewnie w, za dwa tygodnie około, może trochę szybciej, nie wiem, zobaczymy.
Także, także dopiero wtedy się wypróbuje tak naprawdę, przekonamy się na własnej skórze, bo tak jak się ogląda gdzieś tam na filmach czy coś, no to idzie perfekcyjnie, że kilka sekund i oskubane po dwa, nie? Nawet na raz, czy po jednym. No zobaczymy, jak tam będzie szło w ogóle. E, także to jest oszczędność czasu i energii naprawdę duża. Ale mówię, wszystko się w praniu dopiero okaże tak naprawdę. Musimy się też na, na pewno nauczyć sami, sami yy, wiecie, tak, temperatury właśnie inaczej niż, znaczy inaczej.
No, temperatura jakieś inne, nie?
Inaczej się robi, jak się robi ręcznie, to się po prostu robi na wyczucie. <laughs> Inaczej tutaj też na pewno, no bo tutaj musi być mniejsza temperatura parzenia, bo żeby się po prostu mięso nie ten, nie, nie obeszło ze skórki, nie? Bo to wiecie, delik- palcami się delikatniej skubie niż właśnie w takiej maszynie, gdzie on się będzie obracał, ten kurczak cały czas obijał o te, bo to są gumy takie, to nie jest nic takiego twardego, to są takie gumki.
O kurde, nie wiem.
Nie wiesz? Czy do środka, czy na zewnątrz?
Może tamte, tak, a może ja, może tamte jest w środku, a na zewnątrz.
Na razie to chyba nie tak, bo coś ci krzywo wygląda.
No. W sumie w środku wszystko.
Wszystkie w środku. Dobra, to ja tu może podtrzymam. I zaraz wam pokażemy najwyżej, jak już będzie złożone całe. No to chyba by było złożone, tylko Sławek jeszcze dokręca. Trochę nie wiedzieliśmy, jak z której strony te śruby, czy od środka, czy od zewnątrz. Próbowaliśmy na wszystkie sposoby, ale jakoś się udało. <laughs> Zobaczymy, jak się włączy.
Chyba.
Czy nic tam nie będzie ocierało w środku, ale chyba raczej nie. Chyba powinno być wszystko w porządku. Niby prosta sprawa, nie? A tutaj nieoznaczone. Tak ciężko było yy, się domyśleć, jak to ma być. Tym bardziej, że mówię, do czynienia nie mieliśmy. Ale dobra, jakoś chyba się udało. Zaraz pierwsza próba. Czy wszystko się dobrze kręci? <laughs> A próba z tym już tak, wiecie, w użytku, no to będzie przy okazji broilerów, także jeszcze chwilkę. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Wiadomo, że trzeba się wszystkiego nauczyć. Jak się z czymś nowym ma do czynienia, to, to, to trzeba się nauczyć. Dobra, to zaraz Wam jeszcze pokażę, jak, jak już włączy Sławek. A ja jeszcze raz chciałam podziękować całym sercem e, za to urządzenie, które e, w głowie mieliśmy już od dawna, że tak powiem. E, które ułatwi nam bardzo, bardzo, bardzo mocno pracę. Także Tamara, Mariusz, dziękujemy całym sercem. Niech Wam Bozia zdrówko da. Dziękujemy bardzo.
Później trochę musi dokręcać. Dobra.
Dobra, co włączasz?
No.
To ja się odsunę w razie jak wybuchnie.
Mogę tak to lepiej spróbować.
Nie, tak się wszystko dobrze w środku kręci, nie? Nie ociera się nic, bo widziałam wodę zakręci.
Wodę zakręć.
<laughs> E, elegancko.
Nie, może leci już.
Elegancko. Tak cicho chodzi, nie?
Ja tam powinien, tam szparą powinien ten lecieć.
No właśnie tutaj chyba szparami będzie odlatywał cały ten, nie?
Tam właśnie, tu jest od silnika, bo to jest w którą stronę się kręci.
Tutaj najbardziej jest. Prawo się kręci, tak. No to z tej strony jest większa szpara i z tamtej strony jest większa szpara, nie?
Nie, bo tu i wtedy tam wylatuje ją.
No, bo tutaj żeby do silnika nie leciało pewnie, nie?
No, pewnie ją.
Dlatego tak jest oznaczone, że do silnika. A jaki wiatr robi aż, nie? <laughs> Te gumy też są wymienne, to jest właśnie fajne, nie? Że w razie jak się zużyje, to to jest wymienne. I jeszcze pan powiedział, że no nie zdarzyło mu się reklamacja ani nic. Dwa razy przez dwadzieścia lat, nie?
No.
Ale to jakieś też przez złe użytkowanie jakaś tam jedna była. Ale też mówił, że w razie czego, no to po prostu zadzwonić, on tam zrobi co należy, żeby, żeby naprawi po prostu na, na, na swój koszt. Nie wiem, czy można powiedzieć, że na swój koszt, tylko po prostu naprawi, o.
Zależy co, nie?
Zależy co, nie? I jak, i czy to ze swojej, z naszej winy, czy z jego winy. No ale ogólnie zakręć wodę, <laughs> bo tutaj właśnie jeszcze zimną wodą się polewa w trakcie, nie?
Dobra, zakręć wodę. A jeszcze silnika nie przykręcili mi.
Aha, bo ty tylko tak złapałeś, że silnika Sławek mówił, że nie przykręcił.
No.
I ten pasek miałeś zobaczyć, ale chyba dobrze chodzi, nie?
No to na razie chyba dobrze.
Może w trakcie się trochę będzie luzował.
Ja zobaczymy, no. A czy nie, zobaczymy wtedy, czy nie będzie zatrzymywać się.
Czy się nie będzie zatrzymywać? Aha, bo jak już będzie z tym, z kurczakiem, tak?
Co? Tym obciążeniem, no.
No, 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 faktycznie. No mówię, wszystko dla nas to nowe, więc <laughs> musimy się też sami nauczyć. Dobra, to tyle w temacie skubarki. Raz jeszcze dziękujemy. Impreza przy stole na całego. Właśnie Sławek jedzonko posypał. Wszystkie się zeszły. Nie tylko tutaj, bo jeszcze na dworzu. Tak bardzo nie pada, więc trochę tam chodzą sobie po dworzu dzisiaj kurki, ale niewiele. Kury nie lubią mokrego, tak jak i kozy. Masz jakieś jajco? Nie ma jajca. Dobra, czterdzieści cztery mam we wiaderku, póki pamiętam, to mówię, bo później to ja zapomnę. Sio, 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 sio. Sio, sio. O, a gdzie są jajka? czterdzieści pięć, coś mało. czterdzieści sześć, a tu już coś widzę pod słomą jest. czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, pogrzebała któraś. czterdzieści osiem. Masz coś? pięćdziesiąt. O, tam trochę więcej jest. Mówię, coś mało. A, e, leży trochę. Dobra. pięćdziesiąt trzy.
pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt sześć. Jeszcze idę zobaczyć na ten, yy, na dworzu tam w tej klatce. Nie wiem, czy tam dzisiaj coś chodziło, czy nie. Na wybieg w ogóle nie idę w te mokre. Yy, przypuszczam, że tam może z jedno, z dwa, to najwyżej na jutro zostanie. Nie idę tam, nie będę już mokła, bo teraz trochę bardziej się rozpadało. To po pierwsze, a po drugie, mówię, kury też tak yy, raczej w większości tutaj się trzymają blisko, bo kury nie lubią deszczu, więc myślę, że tam dzisiaj dużo tych jajców nie poznosiły. Także tylko tu w klatce jeszcze zajrzymy, zobaczymy. A teraz niech sobie zajadają dziewczyny i chłopaki. Nie, Felek? O, co mi tak teraz tu się zrobiło? Tylko im się oczy świecą. Tak lubię, jak one tak jedzą i sobie coś tam opowiadają. Zawsze to mnie ciekawiło, co one tam gadają między sobą. Czy chwalą gospodarza za dobre jedzenie, czy wręcz przeciwnie. I tak właśnie lubię postać i posłuchać te dźwięki. <laughs> Szkoda, że człowiek nie rozumie zwierzęcego języka. To by mogło być ciekawe doświadczenie, tak szczerze mówiąc. Ale cóż. Dobra, bo zapomnę, ile tam jajek mam. sześćdziesiąt sześć, nie? Teraz trochę mocniej się rozpadało. Ale jakoś tu wlezę chyba. Wczoraj Sławek jeszcze tutaj powyrzucał, bo tak napadało. Też idziesz? Tak napadało tutaj, że tu nie dało się wejść. Mimo że jest beton pod spodem. O nie, nie wzięłam wiadra, jednak się nie zabiorę na raz.
Woda ci?
No, jak chcesz.
Ja tak szybko mi zaraz woda będę miał pełno.
sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dwa będzie. No, siedemdziesiąt dwa. Dobra, dziękuję. Bo mówi Sławek, że musi się spieszyć, bo woda mu leci. <laughs> Zaraz będzie miał, przeleje mu się. O, jakie brudne dzisiaj. No ale to wiadomo, jak jest błoto. Nie, Kreciulek? Ty to nawet jak jest deszcz i błoto, to ty za mną chodzisz, mój wierny przyjacielu. Na niego nie ma nieodpowiedniej pogody. Jak trzeba mnie pilnować, to trzeba pilnować. Nie ma, że nie, że zimno czy mokro. Niestety. <laughs> No, chociaż ja tam zawsze mówię, żeby w domu został, żeby nie chodził po tym deszczu, no ale nie, on, on ma tak, że on musi ze mną wszędzie i koniec, kropka. I jak długo ja będę na dworzu, czy jak jest zimno, czy mokro, to on będzie tak samo długo ze mną. Taki mój wierny przyjaciel. Dobra, idę wynieść jajka. No.
A jeszcze tak na zakończenie odcinka chciałam Wam pokazać ten ser dojrzewający, o którym Wam mówiłam na live'ie ostatnim, bo mówiłam, że pierwszy raz w moim życiu odważyłam się zrobić ser dojrzewający. Wtedy jak był live, to on jeszcze dojrzewał sobie, ale dzisiaj pyknęło, że tak powiem, pięć tygodni i stwierdziłam, że dzisiaj otwieram. Chociaż już parę dni temu się zamierzałam otworzyć, ale mówię, doczekam, niech minie pięć tygodni, chociaż to po czterech tygodniach też już powinien być w porządku, ale tak chciałam jeszcze, wiecie, ten tydzień w zapasie, że tak powiem. No i taki nieduży zrobiłam pierwszy na próbę. Absolutny debiut. Nigdy nie robiłam dojrzewających. Jak robiliśmy serki, to właśnie takie e, podpuszczkowe, takie wiecie, e, niedojrzewające po prostu. A tutaj się odważyłam, mówię, pierwszy raz spróbuję i zobaczę, czy w ogóle warto, wiecie, dla nas robić w ogóle te serki, bo taki też łatwiej zamrozić. Wydaje mi się, będę też próbować, bo, bo mówię, nigdy nie, nie robiliśmy, tym bardziej, że to jest z koziego mleka, nie z krowiego. No i wygląda tak w środku. Także myślę, że wyszedł w miarę fajnie. Zapach też jest fajny. Taki jak powinien być. Tak myślę. Znaczy, no tak jak są sery ze sklepu, no to zapach jest bardzo zbliżony. Tak wygląda, jak pokroiłam kawałek. Tutaj mam drugą część, z tamtej części kroiłam. Także myślę, że fajnie wygląda też. W smaku tutaj mam akurat ciut zastrzeżeń, ponieważ jak się gryzie, to mógłby być odrobinkę twardszy. Ja lubię takie bardziej twarde sery. Ale to, to, to tam wiecie, to jest kwestia gustu. Ale druga sprawa, wydaje mi się, że jest ciut zasłony, chociaż ja sobie wcześniej ukroiłam taki dosyć gruby plasterek. Może w sumie teraz spróbuję sobie taki cieniutki wziąć. Ten taki cienki pokroiłam, a tamten taki grubszy, to wiecie, sam ser jak się je bez kanapki, nie na kanapce, tylko tak po prostu, no to wiadomo, że jest słońszy. No, ciut zasłony jest, ale spróbujemy, zobaczymy na kanapce, albo właśnie jak do przetopienia będzie. Wszystko się okaże. E, także ostatecznie e, ocenę daję sobie dobrą. Myślę, że jak na pierwszy raz to wyszło mi całkiem dobrze. Następny raz też będę wiedziała, jak, e, jakie błędy popełniłam. Wydaje mi się, że za dużo tego wosku napakowałam, ale to też miałam absolutny debiut też w woskowaniu, bo takich zwykłych serów nie woskowaliśmy, bo nie ma takiej potrzeby. A ten dojrzewający właśnie w wosku był chyba trzy tygodnie, jak dobrze pamiętam. Też nie miałam w ogóle wyczucia jak grubo i wydaje mi się, że aż ciut za dużo tego wosku jest, ale to nie wpływa absolutnie na jakość sera, tylko po prostu później takie o, takie grube schodzą, nie? A jak, jak w sklepie jest woskowany, to taka cieniutka tylko warstwa. Także też będę wiedziała na drugi raz, że po prostu tego wosku aż tyle nie potrzeba. Chociaż pamiętam, że całą kuchnię sobie zachlapałam tym woskiem, miałam sprzątania <laughs> uhuhu. Także w sumie nawet lepiej, że można cieniej.
Dobra, no to podsumowując, pierwszy raz nie jest najgorzej. Małe szczegóły do dopracowania i myślę, że następny wyjdzie o wiele smaczniejszy. Ale wygląda fajnie, podoba mi się, że właśnie te dziurki się troszkę utworzyły. Także z wyglądu jest perfekcyjny, można powiedzieć. Taki jak chciałam, no perfekcyjny nie, bo mogły być dziurki jeszcze większe, ale tutaj, tutaj to ja, wiecie, to, to, to potrzeba wprawy, <laughs> wydaje mi się. Ale ja jestem zadowolona z wyglądu. Smaku daję cztery na pięć, bo troszkę mi ta słoność jednak przeszkadza. A trzymałam się przepisu ściśle, wszyściutko robiłam tak jak należy, ale właśnie może to, że, yy, że to jest mleko kozie, z mleka koziego, a nie z krowiego, może to też wpłynęło na słoność, ogólnie na smak. Także następnym razem na pewno odrobinę mniej, yy, krócej potrzymam w solance. Także otwarty, ciekawość, yy, jak to powiedzieć, zaspokojona. Będę wiedzieć, że jak co zrobić następnym razem. No i tyle. Dobra, to odkładam sobie na później. Później spróbujemy z kanapkami. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiecie, tak jak się powinno jeść. Czy tam właśnie na ciepło. Też jestem ciekawa, jak się będzie topił. No i później jak, jak z mrożeniem. Czy się nie będzie kruszył, bo tamte zwykłe podpuszczkowe, jak mroziliśmy, no to one się później mocno kruszyły, jak rozmrażaliśmy. Więc po prostu, e, no tak nie za bardzo. Nie, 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 dlatego nie chciałam mrozić, zawsze na, na świeżo się jadło, e, bo zamrożony już mi tak po prostu nie odpowiadał. Zobaczymy, jak ten będzie. No, także tyle, kochani, na dzisiaj. Dziękuję serdecznie, że jesteście. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć.